Dzień dobry, Marek Domagała, Computer Center się kłania. Witamy w czerwcowej odsłonie naszego newslettera. Jak już pewnie przez ten ułamek sekundy zdążyli Państwo zauważyć, yy, jesteśmy w zupełnie innym otoczeniu. Za nami stadion Skry Częstochowa. Dlaczego tutaj? Z dwóch powodów. Pierwszy, od ponad roku mamy tę przyjemność, zaszczyt współpracować z klubem jako jeden z lokalnych sponsorów, a drugi to niezwykły sukces, jaki klub osiągnął, awans do pierwszej ligi piłki nożnej. Zresztą podobny awans wywalczyła drużyna kobieca. Sukces niebywały, dziewięćdziesięciopięciolecie firmy, firma lokalna z ogromnymi tradycjami i o takim rycie łączącej lokalną społeczność, gdzie od dziesiątek lat przychodzą sąsiedzi, wspierają innych młodych chłopaków, którzy kopią piłkę. Różne były losy klubu. Jeszcze kilka lat temu Skra grała w A-klasie. Miała tam zacnych przeciwników. Jeden mi utkwił w pamięci, Olimpia Rzeżęczyce. To mniej więcej brzmi jak Brzęczyszczykiewicz z, z filmu znanego. No, ale jak widać po kilku latach, dzięki mozolnej pracy sponsorów, piłkarzy, ludzi, którzy są miłośnikami sportu, awans jest niezwykły. Gratulujemy raz jeszcze i uważamy, po co w ogóle o takich sprawach mówić w blogu, powiedzmy, gospodarczym? Ano po to, że uważam, bez więzi społecznych, jakie tworzy lokalna społeczność pod różnymi szyldami, na przykład sportu, bo tutaj są liczne kluby małych dzieciaczków, szkoły sportowe, to, to właściwie sama gospodarka sama z siebie chyba by nie miała sensu. Tyle, pewnie będziemy do tematu Skry jeszcze nie raz wracali, a teraz kilka tematów z naszego blogu z ostatnich dni, tygodni, bo jak Państwo wiecie, staramy się chociaż raz w tygodniu coś nowego pokazać. No tu oczywiście sukces, to akurat jest kawałek blogu z momentu, kiedy jeszcze się finał nie odbył, ale już odbył się półfinał, wywiady, spotkanie z sponsorów.
A teraz przechodzimy do treści już technicznych. Ile razy by nie poruszać tematu bezpieczeństwo, będzie tego za mało. Comarch oddał do naszego użytku nową, mocno zmienioną wersję iBarda, wersja sześć zero. iBard to wewnętrzny produkcji system Comarchu, który no, właściwie w tej chwili statystycznie chyba osiemdziesiąt procent klientów używających Comarcha, jest to dobrze ponad sto tysięcy firm, używa. Dlaczego tego? No bo jest produkcji comarchowej i jest banalnie łatwy do uruchomienia, łącznie z aplikacjami comarchowymi do kopiowania naszych baz danych. Przypominamy znaną zasadę trzy dwa jeden, czyli trzy egzemplarze kopii danych, co najmniej w dwóch różnych technologiach i przynajmniej jedna poza firmą w chmurze. Tak jak tutaj nasi marketingowcy napisali, firmy dzielą się na dwie kategorie: te, które już robią kopie danych i te, które będą. Te, które będą, to te, którym dane w jakimś momencie zniknęły, włamał się ktoś, wykradł, coś się zepsuło. Statystycznie zdarza się to każdemu raz na jakiś czas, a nie ma nic cenniejszego w firmie od danych. To jest baza kontrahentów, to jest baza transakcji, to jest baza kontaktów, to jest historia pracownicza i tak dalej. To jest bezcenna wartość. Drugim tematem, który już też dwa miesiące temu chyba wstępnie Państwu pokazywałem, to jest chęć i próba zainteresowania Państwa naszą własną wewnętrzną produkcją naszych programistów. Można by zadać pytanie, po co tworzyć nowe programy, skoro na rynku jest już ich tyle, że no trudno wybrać. I odpowiedź jest taka. Mając trzydzieści lat doświadczenia, dwa tysiące firm w wolumenie comarchowych samych, którym sprzedaliśmy comarchowe produkty, ileś set innych. Mamy bardzo duże doświadczenie i bardzo duży materiał zwrotny pod tytułem co komu jest potrzebne w jakiejś tam działalności, no bo każda typ działa-, każdy typ działalności generuje inne potrzeby. Poniekąd prekursorem potrzeby stworzenia nowego systemu właśnie typu StorePoint były nasze wewnętrzne potrzeby, ale potem szybko zauważyliśmy, że jak naszym klientom pokazujemy, O, mamy taki tu produkt na smartfonie, oni mówią, jakie to fajne, też chcemy. No i zaczęła się sprzedaż zewnętrzna. Powstają nowe wersje. To jest rodzaj workflow, czyli takiego zarządzania pracą firmy, która robi projekty, usługi, ale może być to również firma handlowa czy produkcyjna, gdzie szalenie istotnym jest to, co w każdej firmie jest szalenie istotne, czyli szybka, online'owa koordynacja naszych zadań do wykonania, terminów, pracy grupowej, delegowania pewnych zadań i co jeszcze ważniejsze, żeby to zrobić w każdym momencie z dowolnego urządzenia, które ma dostęp do internetu. Tak jest StorePoint. Zapraszamy do zainteresowania się tą aplikacją. Zresztą nie tylko tą. Osobny pewnie odcinek poświęcę naszej aplikacji C C E R P Web, czyli wielomodułowej aplikacji webowej, która wspomaga produkcję. Podsumowując tę część, zapraszamy wszystkich w dwa miejsca. Na Loretańską, tutaj właśnie, na ten stadion Skry, chociaż prawdopodobnie mecze będą odbywały się gdzie indziej, ponieważ stadion jest, nie spełnia wymogów pierwszej ligi. Niewykluczone, że będziemy grali na Rakowie. No i na pierwszego maja do siedziby naszej firmy. Dziękuję bardzo.